Okej, yy, no dwadzieścia pięć minut, tak, filtrów, ładnie.
So what? How we going? What the fuck is up with you? To guard duty. The boss said if we let just one snitch slip by, he's gonna have our asses.
O, tu jakaś kolejna skryteczka. Naboje do szuta mamy, no, dużo. Najgorsze to w tej grze to jest to, że jak już, kurde, yy, można powiedzieć, wystrzałem tą amunicję. O, pieprzony. Nożyk.
What the hell? Whose wheels are these?
Opa. Z głowy. No, nie za szybko, prawdopodobnie nas zauważyli, więc nie za ciekawie. Ale dobra. Okej, to jakiś kibel kolejny jest, tak? Powolutku przeszukajmy, może coś będzie, a może to tylko taki ślepy, osrany zaułek. Chyba to jest ślepy, osrany... Fuck, myszko, nie wariuj. Ślepy, osrany zaułek. No, ślepy, osrany zaułek, jak prawdopodobnie. No nic więcej tutaj nie ma, no. Dobra, idziemy dalej. Tak, yy, chyba się nie dowiedzieli, że jestem tutaj. No to więc fajnie, tak. Yy, wo, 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 wo. Yy, mogę zmienić zwrotnicę. Tam jest zarazem... Dobra, auto, auto, auto. Po pierwsze ja autem muszę pojechać. Dobra, yy, przestrzelmy tą. Czekajcie, po pierwsze tutaj wezmę ręką to zrobię, bo strzelać nie będę. Dobra, dawaj. Pięknie. No, dawaj, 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 dawaj. Okej. Jak już zabiję wszystkich bandytów, tak, to wrócę tam, ale prawdopodobnie nie wezmę ich. Kurde. Ja tak myślę, że raczej nie da ich się wziąć, tak? Tak myślę. Dobra. Pieprzę. Ja chciałbym pojechać tam jeszcze, bo tam może nie jest cel naszej misji, tylko jest ślepy zaułek. Tak, ale w tym ślepym zaułku są prawdopodobnie jakieś rzeczy, więc pojadę tam, no. Zwiększymy sobie, no raczej przedłużymy wycieczkę, tak. Dobra. Okej. Coś tam jest, tak. Możemy przywalić w ten wagon? Tak. I zabolało to nas. I włączyło zarazem silnik. Okej. Moje biedne autko się troszeczkę bardziej, mi się wydaje, rozwaliło tym przywaleniem. O, przywaliliśmy z wagon z trupami, tak. Okej. No widać, dalej nie zejdziemy tutaj tym miejscem, ale mam choć save'a, więc jest fajnie, tak. Okej. Tak, i to wszystko wygląda, jakby te muchy były na naszej masce gazowej. Trochę to zbugowane, bo nie mam w końcu maski gazowej. Dobra.
A, to jest nabój wojskowy, dobra. Z nim. Jebany! Papa, kolego? No. Potworek ukochany. Artiom? Fuck, nie mogę? Szkoda. Ale mamy choć nabój wojskowy. Ale to mogło gówno nas zeżreć. To był dosyć podobne do Nosoralisa, tak? Dobra, cofajmy się. Yy, ładowarkę. No, szkoda, że nie można ładowarki używać podczas jazdy, tak? Dobra, cofnijmy się, tak. I przekręćmy sobie tą tutaj, no tą, tą zwrotnicę, tak? Przestrzelmy ją raczej. Bo fajny motyw jest tutaj strzelaniem do tej zwrotnicy i się zmienia, tak? No, zaoszczędzić czas, no zaoszczędza, rzecz jasna. Dobra. Okej. No nie za ciekawie to wygląda. Taki troszeczkę nawiedzony ten tunelik mi się wydaje.
Shut up, the lot of you!
Dobra, chyba jest tutaj achievement za ocalenie tych tutaj właśnie.
We lost seven
Tej kobiety i...
No shit. There's no use blocking those holes up. The damn Nosalises keep coming.
Dobra.
But we still must have access to Venice. Fuck. We're in some deep shit here.
Pięknie. Dostali z głowy. Zgaśmy.
Attention! We got company!
Dobra.
Shit. Where from? Why would I know? Just take care. Look! Hiding somewhere. See him yet?
Ktoś tam... Tak, oni już są prawdopodobnie zawiadomieni o tym, że jesteśmy tu. Co? Pięknie. Dostał? Dobra, czekajcie jeszcze przed tym, jak pójdziemy tam dalej. To przeszukajmy, czy tu nie ma innych takich różnych ciekawych rzeczy. A, coś zebraliśmy. No dobra. E... Okej. Dobra. Shotguna wezmę, wiecie? A wezmę shota na bliski dystans. A to co? Przejście takie... Może takie za bardzo tajemnicze, nie. Tylko takie przejście, żeby tym strażnikiem się zająć. Pięknie. Ci bandyci nie są tak super uber wyposażeni. Tak, ale poczekajcie, powoli, powoli, żebyśmy w sam bajzel nie trafili w sam środek ognia. Dobra, tam kogoś widzę. Zacznijmy, to jest najważniejsze.
Catch this! You geek!
Pięknie. I ktoś jeszcze tutaj chce walczyć dalej, czy spokój będzie? Dobra, lampka. Czekajcie. Pierwsze to my zobaczmy, czy coś tutaj... No nie, dobra. Tak, coś tu dalej jest, czy nie? Tam jest ta... Tu jest raczej ta mocniejsza lampka, której się, bar... której się nie da zgasić. To jest coś w stylu ta lampka, coś w stylu działania palnika, tak. Trudno ją zgasić. No raczej tak strzelając do niej nie da się jej zgasić, tylko trzeba podejść i przekręcić, tak. Dobra. Dobra, uratujmy te dzieci. Fuck. Pięknie. Zabity sukinkot. Dobra. Okej. No jak? Uciekły? Uciekli ci, tak? Wiecie co, rozwalmy tylko to z tym Nosoralisem. I już wiecie co, no... Cofnijmy się do nich, ale prawdopodobnie takich nie wezmę. Tak? Fuck. Czekajcie, spróbuję zrobić taki motyw. Wczytaj ostatni punkt kontrolny. Dobra, no i wczytaliśmy tutaj sobie ostatni punkt kontrolny. Dobra. Powolutku, nie wariuj. Dobra. Okej, okej. No chyba już możemy... Tak, no wróćmy się, bo tam widać to już rozwalone było. Okej, wróćmy się. Prawdopodobnie tylko się wrócę po nic. Zgadnąc. Tak. Dobra, miejmy nadzieję, że ten samochód jest też szybki na wstecznym. No jest taki sam, szybki, powolny. A w zasadzie jak sobie pojedziemy, to pokaże nam jaki no, dystans przebyliśmy ciekawy, tak? Dobra. Idziemy, idziemy, idziemy. Raczej jedziemy, tak? Dobra, o dwunastej dziesięć zacząłem e, no, jazdę do tyłu, tak? Mi się wydaje, że raczej nie. Raczej tych, tych ludzi się nie da wziąć, tylko dla ciekawości tak sprawdzam. Tak. No dobra. No i ta część powinna, no, być długa, tak. I sobie przedłużyłem to tym, no, troszeczkę marnowaniem czasu, tak. Dobra. Okej, to jest już miejsce, gdzie jest ta radiacja, czyli no, jest miejsce napromieniowane, tak. Dobra.
Okej, to jest tutaj miejsce, gdzie tak, ci bandyci są. No, kurde, w dwie minuty, no dwie i pół. A dojechaliśmy jakoś. Czekajcie, da się wziąć tą zwrotnicę? Jakże ja tego nie lubię, naprawdę. Czekajcie, może do niego się da podejść i coś powiedzieć mu, czy jak, czy on po prostu ma nas w dupie konkretnie. Panie, pan. On ma nas w dupie. Dobra, cofajmy się dalej. O, dobra, dobra. A to jest tylko sekunda. Kurde, tego achievementa za dzieci i kobiety, no nie dostałem. Dziwne. Że za ocalenie właśnie dzieci i kobiet. No bo kobietę tamtą, co chcieli zgwałcić, uratowałem, tak? A dzieci, no też, kurde. Dobra, da się z wami porozmawiać, ale macie mnie kompletnie w dupie. Coś w ogóle z wami się da zamienić zdanie? Nie, po prostu macie mnie konkretnie w dupie. Tak, tu mogę pohandlować sobie. Ty też masz mnie gdzieś? Dobra. O, zmarnowaliśmy czas, e, więc teraz szybko do przodu i wylane. Trudno, nie chcecie ze mną jechać, to trudno, tak? Bym jakoś was podwiózł, ale kit z wami. Jak nie chcecie, to nie chcecie. Albo coś źle zrobiłem, albo nie, ale nie będę nad tym się głowić, jadę skończyć misję, tak? Czekajcie, teraz była... Czekajcie, teraz to była dwunasta misja, tak? Dobra. Wiecie, wiecie. Ciekawe, jaka będzie, jaka będzie trzynasta. Oj, byłoby fajnie, jak to autko byłoby mniej zepsute i by szybciej jechało. W ogóle to silnik ma z tyłu, już się bałem, że to nie ma silnika. Dobra. Raz, dwa, wiecie co, zajedziemy tam prawdopodobnie. Ale czekajcie, czekajcie. Właśnie. Czekajcie, czekajcie, jeszcze pojedziemy. My jeszcze weźmiemy, kurde. Eee, kurde, kurde, ogarnijmy to miejsce, gdzie był ten ziomuś, tak? Eee, który chciał zabić, no, tą kobietę i dzieci, no bo nie, weź, nie mamy notatki, mi się wydaje. Sprawdźmy notatkę. No nie mamy. Notatkę u ba-, z tym... Drugiej notatki nie mamy w tej misji z bandytami, tak? Dobra. Jedziemy, jedziemy szybciej, Artiom, tak? Dawaj, dawaj, dawaj. A jeżeli nie, to kurde, no nie wiem, gdzie to powinno być, tak? Okej.
Zwrotnica zaraz powinna być, tak mi się wydaje. Dobra, jedziemy tam. Okej, więc... No, skręcamy ładnie. Może w zasadzie sobie zapalić będzie lepiej. Ten tunel może nie jest przerażający, tylko no... Lekko ohydny, powiem tak. Trupy, wszystko, no ja pierdzielę. Mało tego. Im jeszcze. Dobra. Eee, czekajcie, czekajcie chwilę, no powoli, powoli. Zobaczmy, czy coś tutaj jest, czy nie, no bo nie chcę zgubić tej notatki. Tak, chcę znaleźć. Ale no kurde. O, dobra, jest. No pięknie, mam drugą notatkę. Ktoś mi kiedyś powiedział, że metro stoi na wodzie, która... To jest tak? Która nie wdziera się do tuneli tylko dlatego, że na stacjach dzień i noc pracują automatyczne pompy i zapobiegają zapalaniu, zalaniu, ale są też takie miejsca jak to, gdzie tunele zamieniły się w podziemne rzeki, a stacje w wyspy, to, nie pos-, to mnie nie powstrzyma. Będę kontynuował pościg na wodzie, już widać Triagrajewską. Mi się wydaje, że wcześniej nie było tego wpisu. Tak mi się wydawało. A czy tak jest? To kurde, nie wiem. Dobra, Artiom, jedziemy naszą formułą. Niedługo ją rozwalimy. Będzie mi żal tego autka, naprawdę. Fajne autko zniszczyło się, no szkoda. Czy da tego się... Nie, tu gówno się nie da rozwalić inaczej. Dobra, mam drugi wpis, jest ok, więc... Dobra. I się wykoleiło biedactwo i zarazem, no, rozwaliło. Tak. Aj, silnik poszedł, wszystko poszło. A, biedny samochodzik. A, idziemy więc dalej, tak. Czekajcie, lampka najważniejsze, naładujmy, żeby, można powiedzieć, lepiej działała, tak. Okej, powoli. Coś mi tu śmierdzi. Da się przejść tutaj? No chyba nie. Czekajcie, jednak się da tu przejść. Tam dalej nie. A nie, może tak, tylko to jest tak oddzielone sprytnie. Tak. Mutanty, słyszę was. Zakichane, przebrzydłe ścierwa, chodźcie tylko, dostaniecie piękny nabój z shotguna. Tak, naprawdę przepiękny. Dobra, ten odcinek naprawdę będzie moim zdaniem długi. Moim zdaniem. Co, to jeszcze będzie... No, mniamuś, mniamnuśne zwłoki, zwłoki, tak. Dobra. No co, no co? Ścierwo nas nie zginęło, a ginie. To po pierwszym strzale z shotguna. Tak. Yy.
Czekajcie, po pierwsze ja tutaj poszukam, czy nie ma różnych takich naboi i innych rzeczy. To jest najważniejsze, tak. Tylko niech jakieś ścierwo do mnie przebrzydłe podejdzie, to posmakuje. Niezłej porcji śrutu, tak. Okej, czekajcie, po... patrzę, czy tutaj nie ma żadnych takich wojskowych, tak, naboi. No bo w końcu wojskowe, wojskowe, waluta, tak. Dobra, nie ma, więc idźmy na górę jeszcze coś zobaczyć, czy tu jest, tak. Ale maski my nie mamy, tak? No nie mamy. Bałem się, że mam założoną maskę. Tak. Dobra, i ją mutanty prawdopodobnie podniszczą lekko. Dobra, yy, wo, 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 wo. Coś tu w ogóle jest, czy raczej... No raczej nie ma tu nic za bardzo. Dobra. I tutaj pomo-, pomoże nam jeden dziadziuś dostać się na kolejną stację, Wenecję. Dobra. Okej, i teraz zacznie się walka z mutantami. Jak co, że... Jak co, sorki, że będą zgony, tak. Oj, ile tych tam dzwonków. O, jest. Mhm. Dobra. Mhm. A, wyszły już, słyszę to. Tak. Przebrzydłe ścierwo, tak. Dobra. Poczwórny. Raz, raz kozie śmierć, tak. Odpieprz się ode mnie. Uhoho. Tak, zamienię sobie, jestem bogaty, więc jak nie będzie mi pasować, to sobie zmienię. Czekajcie, aptecz. Czekajcie, czekajcie. Ho, ho, ho. Ja pierdzielę, co to jest? Ale nawet z jednego ściąga na raz. Odpieprz się ode mnie. Fuck, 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 fuck. Ku apteczka, biegnie. Ała. Umarłem. Pierwszy raz umarłem, tak. Czekajcie, zmienię sobie tą broń, tak. Od razu pójdę szybko zmienić tą broń. Się ode mnie, kupo gówna, tak. Zmieńmy, zmienię sobie ją zamiast tego shota. W końcu go znalazłem i tylko mu ten, no. Ten, no, ten. Wziąłem, doczepiłem tylko celownik, a to fortuny nie kosztuje, tak. Pięknie. No, broń wygląda przepięknie i prawdopodobnie będzie też tak siekać. Tutaj jest taki motyw, że nie ma jak w dubeltówce, że strzelamy tylko e, raz, tylko za jednym przyciśnięciem lewego przycisku myszy strzelamy e, z jednej pary dubeltówki, bo to są aż dwie pary dubeltówki. O, będzie rzeź. Tak czuję to. Dobra. Odpalaj silnik, bo jestem w trudnej sytuacji. I so, sorki ludziska, jak to, że będę no, zdychać kilka razy zdechnę prawdopodobnie. Tak.
Dobra. Pięknie. Przeładuj, Artiom. Okej. No co? Pięknie. Saigon jest. Fuck. A, i wziąłem apteczkę. Dobra, pięknie. Wow, rzeź jest, naprawdę. Podoba mi się ta broń. Widzicie? Dobra. Kupa gówna jeszcze przeżyła to. A co ci? Fuck, dwa razy chybiłem, a to może być nie za ciekawe. Dobra. Pięknie, wow. Rzeź. Rzeź, po prostu rzeź, rzeź, rzeź. Dziadzio się opierdala, mogę powiedzieć od razu. Opierdala się równo, za szybko nie jedzie. Fuck, spieprzaj, spieprzaj, Artiom. Pięknie, dostał jeden. Ale drugi gdzie jest? Co? Fuck, jestem tylko jeden sam na to ogromne stado i zapieprzam jak głupi. Fuck! Pierdolę, umrę zaraz. Sorki za przeklinanie, ale jestem w dość nieciekawej sytuacji i biję szybko apteczkę, bo nie pożyję za długo. Dobra. Już biegnę. Mhm. Już, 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 już zapieprzam jak szybko się da. Tak? F- kurwa, zginę. Fuck, fuck, fuck. Dobra, ale ja muszę przycisnąć E i te ścierwa prawdopodobnie chcą mnie zabić. Dobra. Fuck. Nie mogłem szybko wcisnąć E, a one już mnie, można powiedzieć, kurde, yy, przysaczyły. I więc szybko musiałem uciec po prostu i tyle. Spieprzajcie ode mnie. Wiecie co? Kałach, kałach. Przeładuj na normalne, bo to są wojskowe, tak myślę. Udało się, tak. Wow, to było naprawdę cholera straszne. Mhm.
Right now we're entering the fairway and plotting a course to the base.
Mhm. Ale ta część była długa i zarazem powalona. Jak co, sorki ludzis... Jak co ludziska będzie, to koniec dwunastej części zagrajmy w Metro dwa tysiące trzydzieści trzy Last Light. Dzięki za oglądanie, nara.